Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Teraz zwiedzamy dalszą część wodospadu KRKA. Jesteśmy pod największym wodospadem. Ten wodospad nazywa się Skradinski Buk, pod którym można się wykąpać. Oczywiście nie teraz, ponieważ jest już po sezonie. Też był okres deszczu. Deszcz padał dość intensywnie przez parę dni. Widać, że te rzeki są wezbrane, że ten wodospad jest potężny. Zapraszam do poprzedniego filmiku. Zwiedzamy po kładkach całą trasę. Ten filmik specjalnie jest osobny, żeby móc zobaczyć tylko ten wodospad, ponieważ niektórych może tylko on interesować. Można sobie porównać, jak on jest potężny teraz, po sezonie, można powiedzieć w okresie bardziej deszczowym niż w lecie, gdzie można się tutaj wykąpać, można plażować. Te budki, które wcześniej było widać, to wszystko jest otwarte, tu jest pełno ludzi, tu jest gwar, ruch. No całkowity inny widok jest teraz, a całkowicie inaczej to wygląda w czasie sezonu. Warto przyjechać, dlatego zapraszam Was do tego, żeby oglądnąć również mój poprzedni filmik. Ja nazywam się Romek, razem z żoną jesteśmy w Chorwacji przez okres od końca września do grudnia. Tutaj jesteśmy w listopadzie, zwiedzamy sobie Park Narodowy KRKA. Całkowicie inaczej się go zwiedza po sezonie, nie ma w ogóle ludzi, ceny są inne. Jeśli chodzi o ceny, to drodzy, płaciliśmy 30 kun, czyli to jest 18 zł od osoby, a w czasie sezonu jest to 120 zł od osoby, czyli 200 kun. Jeśli chodzi o ceny, to oczywiście cena ta jest niższa po sezonie, dlatego przede wszystkim, że nie ma statków, którymi można tutaj pływać, a są wliczone w cenę. Te osoby, które planują zwiedzanie Parku Narodowego i pływanie statkami, to naprawdę zachęcam do tego, żeby zaraz po otwarciu parku przyjechać i wtedy w pełni wykorzystacie sobie czas. Warto to zwiedzanie zaplanować, żeby właśnie w odpowiedni sposób opłynąć ten park narodowy. Tutaj właśnie po tych kładkach, które są w poprzednim filmie, można obejrzeć sobie, jak tu można spokojnie spacerkiem obejść, dochodząc do tego wodospadu, później się pod nim wykąpać. Teraz naprawdę no, jest niesamowita ta woda, siła tej wody, ten szum, ten wodospad robi przeogromne wrażenie, jak tutaj Jest pięknie. Drodzy, zachęcam Was do tego, żeby przyjechać do Parku Narodowego, żeby go zwiedzić. Teraz widzimy właśnie ten Skradinski Buk, ten wodospad, który w sezonie, można powiedzieć, przysłowiowo się sączy, a tutaj jest przeogromna siła. Dzięki temu, że ta woda tutaj w takich ilościach cały czas płynie, w sezonie deszczowym więcej, w letnim mniej, to również znajdują się tutaj pozostałości po elektrowni. Taka ciekawostka, tutaj właśnie ta elektrownia wodna na Krku została uruchomiona w 1895 roku, tylko 2 dni później po tym, jak Nikola Tesla uruchomił elektrownię na rzece Niagarze. A dzięki temu, że ta elektrownia tutaj zaczęła działać w 1895 roku, to Szybenik dostał prąd elektryczny wcześniej niż inne miasta europejskie. To taka ciekawostka. Tutaj teraz widzimy, drodzy, tam pomost. Tam można dopłynąć statkiem z miejscowości Skradin, czyli to jest jeden z punktów początkowych, który możemy zacząć zwiedzanie. My dojechaliśmy do Lozowac. Tam można na parkingu zostawić auto, podejść na nogach lub też są autobusy, które podwożą właśnie turystów do punktu początkowego, powiedzmy tej kładki, gdzie można obejść te wszystkie małe, pomniejsze wodospady i dojść do tego właśnie dużego, gdzie zaczynaliśmy ten film. To jest jedno z wielu miejsc, w którym byliśmy w Chorwacji. Jeśli się Wam podoba, zapraszam Was do tego, żeby subskrybować kanał. Będziecie mogli oglądać więcej filmików. Może w przyszłości pojawi się ich znacznie więcej. Komentujcie, pytajcie. Jeśli będę mógł, chętnie pomogę.
Teraz widzimy właśnie tutaj na fotografii, jak ten wodospad wygląda w spokoju, kiedy jest lato, kiedy właśnie tej wody nie ma tak dużo, a jak widzieliśmy wcześniej. No, wrażenie robi niesamowite. Do tej miejscowości tutaj dotrzemy. Tutaj będziemy właśnie zwiedzać ten wodospad, który też pięknie wygląda. Można wyjść na górę, także zachęcam też do innego filmiku, który to opisuje. Tutaj pod dwójką ten wodospad był. Do niego można dojechać samochodem i my też tak uczyniliśmy. Teraz wchodzimy tutaj na punkt widokowy, z którego można oglądać górną część tego wodospadu, ale dosłownie naprzeciwko mnie jest punkt widokowy, gdzie można dojść z kładek i ten wodospad, który teraz oglądamy, można właśnie go podziwiać z tej kładki. Moim zdaniem jest to ładniejszy widok. Tutaj widzimy potężną ilość wody. Zwróćcie uwagę, jak zejdę z tego mostku, jak tutaj woda blisko płynie pod mostkiem. Te wody już opadły, dlatego ja podejrzewam, że tutaj w tym okresie deszczowym, który był parę dni wcześniej, no tu mieli nieciekawie. Przeogromna ilość wody, ale dzięki temu naprawdę wygląda to imponująco. W tym filmiku to tyle. Zapraszam Was do subskrybowania, do komentowania, łapka w górę. Jeśli się Wam podobało, udostępniajcie innym. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.